Marcin, on stwierdził, że on to w życiu nie pójdzie do barbera, bo jak mówi, już każdy ten fryzjer to jest gej, w życiu tam nie będę chodził. Żeby nie kusiło. On jest jak Passat z Niemiec. Głośny, śmierdzi ropą i na bank był bity. Ostatnio młodzi ćwiczyli, on stał, klaskał. Wiecie, czuli, że naprawdę podziwia ich przygotowanie do walki. Naprawdę Marcin też ćwiczył do walki. Obie ręce naraz.
Jak dobrze pamiętam, lecimy tutaj. Ziomek, jakie lecimy? To jak dostajesz mordę, to lecisz zawsze na glebę, ale sam, nie podpieraj pod to innych, dobra? Ja się pod tym nie podpisuję. Lecimy tutaj. Jakie lecimy? Lecisz ty tylko i twój team. Ja zostaję na swoim miejscu. To jest bardzo łatwe. Właściwie <clears throat> chciałbym też w jakiś delikatny sposób, delikatny, naprawdę, staram się być w tym wszystkim kulturalny, podsumować karierę Bonusa BGC, który właściwie, mówiłem o kilku sucharach, ale jest parę naprawdę ciekawych tutaj szczyków. Kariera MMA Bonusa w skrócie. Bonus dostał wpierdol od tego, który dostanie wpierdol od tego, który dostaje wpierdol od wszystkich. Pokrótce, myślę, że gdzieś tam pokrótce, ale również cała kariera klasyka.
Najmanowi się podoba, to najważniejsze.
Stanowski! Stanowski! Ja wam wytłumaczę, ja rozkminiłem, dlaczego Marcin Najman tak się wkurwił, że musiał czekać 30 minut, pół godziny, 30 minut czekania na Stanowskiego. Wiecie, z czym to można porównać? To jest ten sam czas, który Marcin spędził przez całą karierę na ringu. 30 minut czekania na Stanowskiego to równa się to samo, co cała walka Marcina
Ja pierdolę, tylko Najman się śmieje.
Najmana.
Wolnego czasu postanowił sobie zrobić testy na COVID i testy na IQ. Ucieszył się, bo oba wyszły ujemne. Bonus w ogóle
Co ten bonus taki smutny? On tutaj, nie wiem, wkurwiony przyszedł na roast, no to wiadomo, że będą go roastować. On siedzi taki wkurwiony, poważny.
jest przegrywem. Bonus jest takim kurwa przegrywem, że ostatnio nawet przegrał w Twistera, a grał sam ze sobą. I pewnie słyszeliście, że Bonus chwali się treningami i tym, że jak bardzo dużo trenuje 2 razy dziennie. I Bonus jako
Ferdek, jest jak jest.
pierwszy zaczął trenować na nowej maszynie wstawionej do klubu. Dopiero po 30 minutach uświadomiono go, że wpierdolenie wszystkich batoników z automatów niczym mu nie pomoże. I przejdźmy na
Znaczy wiecie, też no nie ma, dzięki Monika Fluciak. Też chodzi o to, że nie ma publiczności, że jak ktoś się śmieje, no to tam z trzy głosy słychać. Bo to też jest ważne, nie?
Trochę taka psychologia tłumu, no jak słyszymy, że ludzie się śmieją, no to się też niby śmiejemy, ha, ha, ha. To dlaczego kabarety się ludziom wydają śmieszne? No bo dookoła, gdzie oni tam robią? No, że jest cała tam amfiteatr ludzi i się ludzie śmieją, no to jak wszyscy dookoła się ciebie śmieją, no to nie będziesz siedział poważnie, tylko też się tam uśmiechniesz, nie? <laughs> I później na TVP te kamery na tych najbardziej najebanych są zawsze skierowane, żeby o, oni się najbardziej śmieją, to trzeba ich pokazywać, to może i widzowie przed telewizorami się będą śmiać z tych żartów. Takie życie, no. Ale rościk, nie powiem, fajny. Się Sylwek nie wkurzy, zostaw energii na fame. Dzięki, Pęcuś.
Koniec naszej atrakcji wieczoru. Tutaj taki krótki żart składający się z dwóch słów. Marcin Najman. Ale słuchajcie, Marcin ma też inne osiągnięcia na swoim koncie. Marcin Najman występował w TVP jako ekspert. TVP Ekspert to jest oksymoron.
Wiem, Robert, wiem.
Tak samo jak to, że bonus BGC zrozumie, co to oksymoron. Teraz jakaś prostsza rzecz. Słuchajcie, Batman bronił Gotham City przed bandytami, mordercami, gwałcicielami i wszelkiego rodzaju kryminalistami. Marcin Najman bronił Jasnej Góry przed kobietami. I nie ma w tym nic dziwnego, skoro tyle razy próbowano go zeskrobać z maty. Wiecie, wszyscy robimy sobie, wiecie, podśmiechujki, memy z Marcina Najmana, ale prosiłabym, żebyście teraz wykazali się empatią w stosunku do jego matki. Ona tylko przed jedną osobą rozłożyła nogi, aby teraz patrząc na poczynania syna, cała Polska rozkładała ręce. Ale jest się czym chwalić, jest się czym chwalić. Marcin Najman jest jedyną osobą w Polsce,
A czy wiecie, tu widać, że ci ludzie sami pisali te teksty, bo zazwyczaj na tych roastach to stand-uperzy pomagają i na przykład jak przychodzi jakaś osoba niezwiązana do końca no nie, która nie jest śmieszkiem, która nie jest komikiem, no to oni pomagają napisać jakieś dobre teksty. A tutaj no, tu chyba wszyscy pisali sami, bo to czuć. Co też ma swój urok, no. Tak uważam.
która zarówno po imprezie, jak i po stoczonej przez siebie walce może powiedzieć: aż się najebałem. I słuchajcie, możecie mówić, co chcecie o Najmanie, ale dzięki jego działaniom on może powiedzieć, że jest do końca życia ustawiony, tak samo jak jego walki.
Kiedy będę u Paciorka? Nie mam pojęcia. Nie planuję teraz.
Dziękuję.
Brawa, Marlena Mysza! Marlena Mysza.
Bo żeby stać się
A kim jest Marlena Mysza? Marlena Mysza.
Stand-uperką. No to się zdziwiłem teraz.
Się szybko popularnym, nie? Jakby bez talentu, ciężkiej pracy, no to trzeba coś odjebać, nie? Tak całkowicie przykładowo to tam dostać wpierdol na przykład w 44 sekundy, czy tam pokazać dupę premierowi, czy zwymiotować w wywiadzie. Co złego to nie ja, chłopaki, ale Bonus BGC, jak się dzisiaj spotkaliśmy, to śmiał się ze mnie, że czemu tu jestem, skoro nikt mnie nie zna, więc takie sobie wymyśliłem porównanie, że typ, który stał się popularny dlatego, że nagadał głupot i zwymiotował w wywiadzie, śmiejący się z kogokolwiek, że nie jest znany, to tak jakby jakiś typ dziennie robił gałę 10 różnym typom i śmiał się z innych, że mają nieudane życie seksualne.
<laughs> Ja znaczy powiem wam, czemu się śmieję z tego, bo wiem, że Bonus się wkurwi o to. Bo widać, ja się bardziej śmieję z miny Bonusa, bo <laughs> się nie mogę doczekać, aż on będzie cisnął ludziom. Mogli tu zaprosić Tigera, <clears throat> Kobrę. Nie wiem. No ale powiem wam, ciekawy spektakl. To jest na pewno ciekawy spektakl. Będę do tego wracał. Będę <laughs> pamiętał do końca życia ten roast.
A propos właśnie, a oglądałem konferencję też właśnie przed walką Bonusa BGC z panem Marcinem Najmanem. Jakby na podstawie tylko tej konferencji można było wywnioskować, że Marcin Najman jest ogarniętym typem, że jest inteligentnym, ale nie oszukujmy się, no nie jest ciężko wypaść na mądrego typa przy Bonusie BGC, nie? Na tle Bonusa BGC szklanka wody na tej konferencji wyglądała, jakby przeczytała w życiu kilka książek. Gdyby zamknąć Bonusa BGC i zdechłą kurę na 10 godzin w jednym pomieszczeniu, jestem przekonany, że po tym czasie kura poprosiłaby o eutanazję. Na tle Bonusa BGC wypowiedź kurwa wydaje się być nieopublikowanym trenem Kochanowskiego. Bonus w wywiadzie powiedział, że pobił
Paweł, rób co czujesz, ja nie będę ci radził, jaki content jest lepszy, bo ja też nie jestem alfa i omega. Rób taki, na którym się lepiej czujesz. No jak chcesz robić coś w stylu blok ekipy, to rób blok ekipy. Jak chcesz bardziej content dla dzieci, no to rób content dla dzieci, no. I ten content jest dobry, i ten content jest dobry, o ile będzie to dobry content. Złota rada, no. Nieważne, dla jakiej grupy docelowej będziesz robił, ważne, żeby ta grupa docelowa chętnie chciała cię oglądać.
8 typów naraz. Mnie się wydaje, że on nie odróżnia 8 typów od ośmiolatka. Tomka Sarary można powiedzieć, że on nie jest znany tak dla zwykłego człowieka, ale ma sukcesy.
Wiecie co, może ja tutaj będę dokładał śmiech z puszki, będzie nam się przyjemnie oglądało. Śmiech z puszki. Mówicie, że mikrofon za głośno? No już ściszyłem kilka razy.
<laughs> No, no, no.
Ojejku, no chcę taki fajny. O. Dobra. Raz, dwa tutaj podrasujemy tego roasta. <laughs> Gdzie to jest tutaj? Wy to widzicie, a tego nie będziecie widzieć, nie? O, dobra, ja wam będę puszczał.
Jak wpisywałem, jest prawdziwym sportowcem, w przeciwieństwie do pana, który udaje, że rozumie żarty, kurwa, nie? Ja się cieszę, że to nie jest nazwane pożegnalny roast Najmana, bo kurwa co miesiąc bym tu musiał przyjeżdżać, nie? I dostawać pierdol, kurwa, od opiekuna bonusa, to nie? I ja przed spaniem oglądałem sobie walki właśnie pana Marcina Najmana i no nie oszukujmy się, było to nudne, nie? Zasnąłem po 5 minutach, ale obejrzałem jego walki, kurwa, wszystkie. Ja w ogóle, ja wiem od organizatorów, że Marcin Najman nie chciał się długo, długo nie chciał się zgodzić na ten roast, tłumacząc, że nie chce z siebie zrobić debila. Kurwa, Marcin Najman nie chciał zrobić z siebie debila, kurwa. Stary, trzeba o tym pomyśleć, zanim w walce bokserskiej obaliłeś i kopnąłeś przeciwnika, kurwa. Gdyby Marcin Najman był piłkarzem, to po pierwszym gwizdku sędziego by złapał piłkę mocno w ręce i by biegł z całych sił do bramki. By wbiegł do bramki i by krzyczał gol, gol! A ostatnia szara komórka w jego głowie by powiedziała: ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Jeżeli gdzieś tam Marcin w trakcie kariery upatrzył sobie jakiś rekord, to było pewne, na pewno zostanie pobity. Marcin Najman zapisał się na kurs obsługi koparki, ale go wyjebali, bo na pierwszej lekcji zaczął kopać bez pozwolenia. Należy odważnie powiedzieć wprost, że miejsce w annałach polskiego sportu Marcin Najman na stałe sobie zaklepał. Wiecie, czym się różni wódka od Marcina Najmana? Niczym, to i to dobrze klepie. Lepiej chujem miesza ciasto, niż z Najmanem iść na miasto. Dziękuję bardzo.
Ciągnij pałę, kurwa, kasztanie. Weź, kurwa, tam się naucz klepać tak samo jak i Najman, bo jesteś taka sama paruwa jak on. Tylko jak biegłem, kurwa, nie wiedziałem, czy jemu zajebać, czy tamtemu, kurwa. Pajace. Ta. Ubrałeś się jak jakaś dziwka, kurwa. Człowieku.
Kurwa,
Tego ziomeczka ja znam, on u mnie grał w filmie kiedyś. Warszawski dres. I się zastanawiam, czemu on tutaj robi taką spinę. Może pod Fame MMA, kto wie. Byłoby ciekawie. Bo widać, że to jest jakiś konflikt, nie? Od razu jakiś konflikt jest tutaj tworzony. No myślę, że pod Fame MMA, no bo chyba nie pod galę Najmana.
jestem w takim stresie, bym cię normalnie tu zjadł, jednego, drugiego. Tak nie wiedziałem, czy tu wystąpię, czy nie wystąpię, ale powiedziałem, że wystąpię i po prostu ci rozpierdolę psychiką. Tak to będzie.
Zajebiście mocno psychikę.
Bardzo mam mocną psychikę, na pewno lepszy niż ty, bo ty cały czas klepiesz. Ja bym nie klepał. To lepiej spierdalać, nie? Powiem ci tak, Marcin. Marcin poszedł w ślady Pudziana. I tak jak tamten tanio skóry nie sprzedał, zajebać ci? Tak Marcin sprzedał kurtkę za 20 koła. Jedna skórka, którą Marcin... <laughs>
Czekaj, poczekaj, dajcie mu przeczytać. Dajcie mu przeczytać.
Jedyna skórka, którą Marcin złoił, to ta z mandarynki, którą obierał. Kariera Marcina
Dajcie, nie śmiejcie się, dajcie chłopakowi przeczytać.
Kariera Marcina miała więcej zakończeń niż kurwa Władca Pierścieni. Serio. <laughs> Zabrakło tylko biegających hobbitów. <laughs> Ja pierdolę, jaki gość. <laughs> Marcin prosząc o kolkę w programie sportowym, myślał, że dopnie deala z Coca-Colą. Coca-Cola zastanawia się <clears throat> nad wycofaniem Coca-Coli. Jedyną kolką, przepraszam, jaką Marcin dostał, to tatu z boku. Od zawodników <laughs> Czekaj, przepraszam.
Przeczytaj spokojnie.
Od spierdalania przed przeciwnikami z ringu. Wiesz, ja nie jestem taki sławny celebryta jak ty. Wiesz, ja jestem normalny chłopak z ulicy, więc wiesz, z bloków.
Próbuj. Próbuj.
Gwiazdor.
Przynajmniej stary.
Sportowiec i gwiazdor. Najmanku, kiedy ty to skończysz? Marcin nawet świadectwo ma z paskiem. Dostał od Przemysława Salety oczywiście. Nie wiem, czy wiedzieliście, ale Marcin w domu ma pas mistrza Przemysława Salety. Powinien dostać pas za zajebanie pasa mistrza Salety. Poczekaj, Marcinku, jeszcze chwilka.
Spoko, spoko.
Marcin powinien zmienić nazwisko na najlepszy żenujący man.
A powiem wam, że atmosfera na tym roście <laughs> to jest kurwa gęsta. Ja pierdolę, co tu się dzieje? Czegoś takiego nie widziałem i to chyba mi zrobiło dzisiaj dzień.
Marcin przyszedł kiedyś na zlot osób szanujących Marcina Najmana. I wiecie co? Powiedział? Ludzie, kurwa, tutaj nikogo nie ma.
Ja mam zadyszkę jeszcze, kurwa. Dobry jest, dobry jest, dobry jest.
Nie, wiesz co? Jak patrzę na ciebie, to mam ochotę po prostu tym rzucać wszystkim, wiesz?
Dobry jest gościu. Kurwa, dwa kroki zadycha to dzisiaj <laughs> przytkało.
Teraz słuchaj najlepszego. Każdy zwierzak ma swój okrzyk godowy. Lew ryczy, tak, nawołuje. A wiecie, co robi Najman? Myślicie? Pomyślcie. Krzyczy. <laughs> Jak ma ochotę. Stanowski! Przecież...
Kto to jest?
No, żebyś wiedział, a tym łokciem to jak będę chciał, to ci łeb rozjebie po prostu. Bonus, ja to się zastanawiam, tak to jest gorąco, czy po prostu ci mózg paruje, ale tak naprawdę wydaje mi się, chyba tego mózgu nie masz, nie? Bo tak cały czas próbujesz, powiem ci, szkoda, że mnie tutaj nie było, bo pewnie każdy, kto ci coś mówił, to ty siedziałeś i tak. Kurwa, kiedy skończę, ja pierdolę, bo całe życie mi... Ale w sumie nie, ty jesteś przyzwyczajony do tego. Jesteś do tego przyzwyczajony. I co, ochroniarza wziąłeś? Bo jego jakoś tutaj nie widziałem nigdzie wszędzie. Co dawaj? A co, nie myślisz, że nie pójdę? Zrobić?
Dobra, no dobra, panowie, to później, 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 później.
Zrobię ci.
Później.
Już 20 marca. Już 20 marca. Podam tobie. Tobie tam u ciebie podają. Słucham? A ty co jesteś, kurwa? Ochroniarz diabła nagle? O? O, kurwa. Strongman za 2 grosze, kurwa. Weź, idź, kurwa.
Warszawski dresik, warszawski dresik. Powiedz, pozwoliliśmy ci powiedzieć coś o Marcinie. Miałeś jakieś wąty do Marcina.
Tak.
Bonusa zostaw. Teraz proszę bardzo, jeżeli już...
Takie wąty mam, bo chodzi...
Ostatnie 30 sekund. Bonus, bonus.
Ty wypierdalaj, kurwa, cwelu.
No i chuj, proszę.
Panowie, panowie, no słuchajcie, to <laughs>
Dobra, dobra.
tak, już jest demolka w studiu, już jest demolka w studiu.
Dreśnik, dobra, dzięki Dreśnik. Dzięki Dreśnik, że wpadłem.
Dziękujemy, dziękujemy, brawa dla warszawskiego dresika. Dziękujemy serdecznie.
Fajnie, że wpadłem.
A powiem wam, że to nie ustawka. Widać, że to nie była ustawka. A jeżeli...
W wstępie.
Nie, według mnie to nie była ustawka.
Nie? Marcin
Wąty mam, bo chodzi...
Ostatnie 30 sekund. Bonus, bonus.
Ty wypierdalaj, kurwa, cwelu.
No i chuj, proszę.
Panowie, panowie, no.
Bo też widać po reakcji innych ludzi, że no i chuj. Coś tam ten, były takie ten. Ale też no tutaj cios chyba był poważny taki, no nie jakiś tam... Ale no tak, no według mnie to nie jest ustawka.
Bo tu od razu było czuć, że jest jakaś dziwnie gęsta atmosfera.
Kurwa, strongman za 2 grosze, kurwa, weź idź, kurwa.
Warszawski dresik, powiedz, pozwoliliśmy ci powiedzieć coś o Marcinie. Miałeś jakieś wąty do Marcina.
Tak.
Bonusa zostaw. Teraz proszę bardzo, jeżeli już...
Takie wąty mam, bo chodzi...
Ostatnie 30 sekund. Bonus, bonus.
Ty wypierdalaj, kurwa, cwelu.
Panowie, panowie, no słuchajcie, to
Ale dobra, zwróćmy uwagę teraz na tego, na bonusa BGC, bo tu jestem ciekawy.
Ty wypierdalaj, kurwa, cwelu.
Bonus, bonus. Panowie, panowie, no słuchajcie, to <laughs> Tak, już jest demolka w studiu, już jest demolka w studiu.
Dobra, dobra. Dresik, dobra, dzięki Dresik. Dzięki Dresik, że wpadłeś.
Dziękujemy, dziękujemy, brawa dla...
No, powiem wam, <laughs> że się dzieje. Że się dzieje. No ja znam warszawskiego dresika. Jestem ciekawy, co tu się dalej wydarzy.
Pośmieszkować. Ale teraz ja chciałbym powiedzieć coś śmiertelnie poważnie. 13 lutego mamy się spotkać na twojej ostatniej walce. Tylko wiesz co? Nawet sobie nie wyobrażasz, jak ja bardzo po tyłku dostałem za to, że daję ci szansę stoczyć ten pojedynek. Zrobić ten swój benefis. Wylało się na mnie wiadro pomyj. Wszyscy mówią, że ten człowiek już nie powinien walczyć. I to mi się obrywa. Czaicie to? Taksówkarz obrywa za to, że będzie walczył z zawodowcem? Dobra, ja to przetrwam. Jestem twardy gość, gorsze sytuacje przetrwałem w życiu.
Pozdrawiam Leona z Gliwic.
Ale mam do ciebie jedną prośbę. Słuchaj, mam do ciebie jedną prośbę. Spójrz mi teraz prosto w oczy. Okej? I obiecaj, że podczas naszej walki nie odpierdolisz żadnego numeru. Nie kontuzjujesz się, nie zdyskwalifikujesz, bo słuchaj, kursy na to u bukmachera są 2 razy większe niż na twoją wygraną. Ja zbyt ciężko zapierdalałem, Żeby dać się skompromitować.
No to postaw na te kursy, skoro uważasz, że tak będzie. Jak jesteś taki odważny, to postaw na te kursy i wtedy będziesz bogatym człowiekiem.
Słuchaj, ja chcę tylko z tobą sportowej walki, rozumiesz?
Ja też, ja też.
Potrafisz to obiecać?
Tak.
Obiecaj to mi, obiecaj to wszystkim widzom, obiecaj to całemu światu, że 13 lutego stoczymy prawdziwy sportowy pojedynek i nie obsrasz zbroi. Zrób wyjątkowo, nie bądź Najmanem wyjątkowo, dobrze?
Będziesz pojechany. Będziesz pojechany, jeździsz całe życie, będziesz pojechany. Przejechałeś się, człowieku. Teraz się przejechałeś.
Zobaczymy.
Jesteś pojechany, jesteś pojechany. Jesteś pojechany. Już jest po tobie.
Panie, panowie, to się wydarzyło.
Jesteś pojechany.
Roast Marcina Najmana.
Jesteś pojechany.
Dziękujemy, dziękujemy, że byliście z nami. Przepraszamy za straty moralne wynikłe z obcowania z tymi nienormalnymi jednostkami.
Lodóweczka.
Wszyscy jesteśmy świrami.
Jesteś pojechany.
Słuchajcie, tak wygląda dzisiaj Polska.
Błoński, Błoński, jak to oglądasz? Jesteś pojechany. Jesteś pojechany. <laughs>
Dziękuję.